Co tam nakupowałeś już? Activia! Mm. Mówię wam, to jest dobre. Na odchudzanie dietetyczne. Ja muszę niestety. Niestety lekarz mi tak kazał, przepisał, więc muszę zjeść takie. Mm.
To są yy, rolada wędzona, rodana wędzona też jest.
No to ja wiem, co to jest. I to tak samo. Dobre serki żółte takie, wędzone. Jak to się mówi, ala góralskie, jak nasz znasz takie coś. O, druga Activia. O, mmm, jaka bela.
O, śmietanka do sałatek, do sosów, do zup.
O, widzisz? No.
No. Tu jest ziemniaki.
O, super, to do tej szafki. O.
Będzie trzeba zobaczyć później. To jest mielonka.
O, znowu mielonka nam się przyda. A jednak się znalazło miejsce.
To.
Cebulki.
Yy, papryczka.
No, dobra.
To to nie.
Ale wiesz co, to daj do wiatrołapy, bo tam jest trochę chłodniej w tym.
Dobra. Ale to, to, to nie wiem, ten. Jeszcze jedno.
Dobra. Wszystko do wiatrołapy, bo nie ma miejsca w lodówce. Bo tam jest lodówka też i tam... Co tam mamy, Tigerku? No jak tak na...
I sok. Pomarańczowy.
O, super.
Dwa, dwulitrowy.
Wow. To idzie tu.
Dobra, to niech będzie tutaj na razie.
Tak.
Yy, tak, te serki będzie trzeba to pochować do lodówki.
Nie ma miejsca. Gdzie ty je chowasz?
No te, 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 te. To. To są, to, to można schować i do mielonych zrobić.
No tak, no, no mielonkę z tego zrobić, no bułkę taką tartą.
Tak. Bułkę tartą.
To ja tutaj schowam, do szafeczki. Wiesz co, to też tu. O.
O. To to jest do mielonki, tu jest dobry chlebek. To ci to na razie tu położę wszystko.
Tak.
O.
Do zupy. Dobra, to podaj mi serki.
Już, już, poczekaj, kochanie.
Co jeszcze?
Tu ci postawię, żebyś miał o.
Dobra. Tutaj. Tak. To jest do wyrzucenia i to. Hmm.